Jak samodzielnie ułożyć plan treningowy dla najlepszych efektów i na jakie elementy zwrócić uwagę. Pokażę Ci różnicę między planem dla osoby początkującej a planem treningowym dla osoby zaawansowanej. Jeżeli jesteś osobą początkującą, masz niesamowitą możliwość rekompozycji, czyli jednoczesnego gubienia tłuszczu i budowania masy mięśniowej, czyli modelowania swojej sylwetki dokładnie tak, jak chcesz. I teraz jak planować swój trening, jeśli jesteś osobą początkującą? Więc jeżeli chodzi o Twoją sylwetkę i każdy mięsień, wystarczy jedno ćwiczenie na każdą partię mięśniową. Dlaczego? Dlatego, że wystarczą 2, 3, może 4 serie podczas jednej sesji treningowej, które naprawdę fajnie są w stanie wytrenować Twoją partię mięśniową i przez te 4 serie treningowe jesteś w stanie popchnąć się poza granice swojej możliwości, progresować z treningu na trening, a w kontekście tygodnia, jak trenujesz każdą partię mięśniową 2-3 razy w tygodniu, no to liczba serii rośnie. Zamiast 4 robi się 8 albo 12 serii treningowych, co daje naprawdę niesamowite efekty. I teraz, jeżeli masz plan treningowy, albo jeżeli chcesz stworzyć swój własny plan treningowy, chcesz poświęcić troszeczkę czasu, chcesz samemu zbudować ten plan, mieć satysfakcję, że to ty wybierasz sobie ćwiczenia i sprawdzić się na siłowni i dopiero może później współpracować z trenerem albo zdecydować się na jakiś plan treningowy od kogoś innego. Więc jeżeli chcesz stworzyć swój plan treningowy, oto co musisz zrobić. Po pierwsze, trenujemy każdą partię mięśniową, o czym wspomnieliśmy wcześniej. Po drugie, każda partia mięśniowa musi mieć przynajmniej 3, 2 serie robocze na każdym treningu. Czyli jeżeli trenujemy klatka, plecy, barki, biceps, triceps, przód nóg czworogłowy, dwugłowy uda, pośladki, łydki, brzuch, przedramię. Robi się 11 partii mięśniowych. I teraz pytanie, czy naprawdę muszę mieć 11 ćwiczeń na każdym treningu, żeby przerobić każdą partię mięśniową i zostać na tej siłowni 2 godziny na każdej sesji? No nie. Dlatego wspomnieliśmy, że godzinka to jest ok, bo jeżeli jesteś osobą początkującą, warto, żebyś wybierał ćwiczenia wielostawowe. Ćwiczenia, które trenują nie tylko jedną partię mięśniową, jak przy wyciskaniu sztangi na klatkę piersiową. To jest ćwiczenie wielostawowe, które angażuje nie tylko klatkę piersiową. Tak, to jest mięsień, który działa najbardziej. Natomiast dodatkowo działa triceps oraz przedni akton barku. I co się wtedy dzieje? Klatka jest wytrenowana, przedni akton barków też dostał już swój bodziec, triceps także dostał jakiś bodziec. Jeżeli masz za mało, jeżeli chodzi o triceps, możesz dołożyć jedną serię roboczą na triceps, co wystarczy, żeby go jeszcze bardziej wycieńczyć. I już przy jednym ćwiczeniu wytrenowaliśmy niemal 3 partie mięśniowe. Czy to jest plus? To jest ogromny plus, dlatego skupiamy się na ćwiczeniach, które zaoszczędzą Twój czas, które pozwolą Ci wytrenować więcej niż jedną partię mięśniową i w kontekście tygodnia nie będziesz musiał, nie będziesz musiała tracić nie wiadomo jak dużo czasu na trening, bo wszystkie swoje mięśnie odhaczasz za pomocą ćwiczeń wielostawowych. Tak, możesz używać też maszyn, możesz też używać ćwiczeń izolowanych, natomiast w pierwszej kolejności Twoim fundamentem treningu, jeżeli chcesz zaoszczędzić czas, jeżeli chcesz wytrenować kilka mięśni naraz, muszą być wielostawy. Wielostawy, najlepiej wolne ciężary, bo wolne ciężary mają to do siebie, że jeżeli robimy na przykład przysiady, to nie tylko działamy na czworogłowy i pośladek, ale także spina nam się brzuch, spinają nam się lędźwia, spinają nam się mięśnie wokół kręgosłupa, które muszą być napięte, żeby utrzymać naszą pozycję. Czyli trenujemy bardzo dużo mięśni, ćwicząc jedno ćwiczenie. Angażujemy dużo mięśni, zaoszczędzamy czas i zyskujemy na każdym polu. Dlatego dla osoby początkującej plan treningowy powinien w głównej mierze składać się z ćwiczeń, które są wielostawowe, bo one też nauczą techniki, nauczą wzorców ruchowych, dzięki którym później będziesz mógł, będziesz mogła ćwiczyć zupełnie inaczej, na zupełnie innych maszynach, w zupełnie innych ćwiczeniach. Będzie dużo łatwiej z przysiadów przejść na maszyny i ćwiczyć nogi, bo nauczysz się głównego ruchu, dzięki któremu możemy zbudować silne nogi i ten ruch pozwoli Ci też szybko załapać technikę na maszynach, od tak praktycznie. Natomiast w drugą stronę to już nie działa. Jeżeli nauczysz się na maszynach, tak będziesz musiała, będziesz musiał uczyć się od zera. A teraz przejdźmy do osoby średnio zaawansowanej. Znowu, tutaj już wchodzimy w nieco szersze pole do popisu i większą liczbę niuansów. Dlatego, że nie patrzymy już tylko na ilość serii na dane ćwiczenie, ale patrzymy także na ilość powtórzeń i to, jak ciężko ćwiczymy. Przez twoje pierwsze 2 lata jako osoba początkująca twoim zadaniem jest nauczyć się techniki. Osoby średnio zaawansowane uczą się ćwiczyć ciężko. Osoby zaawansowane mają dobrą technikę, ćwiczą ciężko i one wtedy mogą pozwolić sobie na to, żeby nabierać połączenia między głową a mięśniami, czyli tak zwane muscle mind connection. Ale pomijając różne dziwne angielskie zwroty, przejdźmy do konkretów. Jeżeli chodzi o liczbę serii, jako osoba średnio zaawansowana już masz split. Raczej nie ćwiczysz już full body workout na każdym treningu. Raczej masz już 4-5 treningów w ciągu tygodnia. I każdy twój trening nie opiera się tylko na jednym ćwiczeniu na daną partię mięśniową, tylko raczej na większej ilości. I teraz tak, jeżeli chcesz mieć jak najlepsze efekty, po pierwsze ćwicz każdą partię mięśniową więcej niż raz w tygodniu. Z badań wiemy, że dużo lepsze wyniki można osiągać i dużo lepsze efekty można osiągać. Zamiast wyćwiczyć 20 serii podczas jednego treningu, dużo lepsze efekty osiągniesz podczas dwóch treningów po 10 serii. Dlaczego? Wydaje się, że w kontekście tygodnia to jest to samo. Natomiast nie. Jeżeli ćwiczymy klatkę piersiową 20 serii, no to pierwsze 10 serii jest bardzo dobrej jakości. Druga połowa, te 10 serii na koniec treningu są bardzo ciężkie. Tam już na pewno nie jesteś w stanie podnosić takich ciężarów, jakie mógłbyś, jakie mogłabyś podnosić. Tam już technika troszeczkę zaczyna odpadać. Tam już bardzo ciężko jest o to, żeby faktycznie popychać swoje mięśnie do granic swoich możliwości.
bo te mięśnie zostały popchnięte przy pierwszych 10 seriach. Więc te drugie 10 serii nie daje takich efektów, jakie byśmy chcieli lub jakie byśmy mogli się spodziewać. Natomiast jeżeli ćwiczymy dwa razy w tygodniu daną partię mięśniową po 10 serii tu i tu, no to tutaj te 10 serii jest bardzo dobrej jakości, bardzo ciężko możemy wytrenować. Pach, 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 3 dni przerwy między partią mięśniową, klatka się zregenerowała, czy jakiś inny mięsień, masz drugi trening, pach, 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 10 serii, które też może być dobre jakościowo, które też wytrenują mocno Twoją klatkę. I w kontekście tygodnia, przy dwóch sesjach po 10 serii, realnie podniesiesz więcej kilogramów lub więcej powtórzeń niż podczas jednej sesji, gdzie masz 20 serii na klatkę piersiową. Dlatego patrzymy na to, żeby ćwiczyć splitem, patrzymy na to, żeby ćwiczyć partię mięśniową więcej niż raz w tygodniu. Jeżeli masz jakiś priorytet na mięsień, na przykład chcesz, żeby Twoje barki zaczęły rosnąć i były bardziej wyraziste, no to musimy wyćwiczyć te barki przynajmniej dwa razy w tygodniu, a najlepiej dołożyć sobie trzeci trening na barki także. I w kontekście jednego treningu, jeżeli już mamy split, ćwiczymy sobie ileś razy daną partię mięśniową, no to każdy trening jest w stanie dać Ci super efekty, jeżeli na tym treningu masz minimum 4-5 serii roboczych, które faktycznie dobrze wytrenowałeś dany mięsień. Przy większych mięśniach, przy średnich partiach mięśniowych, takich jak klatka piersiowa czy plecy, dobrze jest zachować nawet pułap 7-10 serii roboczych. Przy dużych mięśniach, takich jak czworogłowy uda, pośladki, 8 serii roboczych to już jest naprawdę sporo. Jeżeli naprawdę dbasz o technikę i pchasz się mocno, to 8 serii roboczych na nogi, 4 ciężkie serie przysiadów, 4 ciężkie serie wyprostów na maszynie, naprawdę nogi są strasznie wymęczone i już raczej nie ma siły, żeby cokolwiek dalej zrobić. Dlatego to wszystko też zależy od partii mięśniowej, ale o tym będziemy mówić w przyszłości, dlatego koniecznie teraz zasubskrybuj ten kanał, żeby Ciebie to nie ominęło. Przy osobie zaawansowanej, jeżeli chodzi o treningi, mamy ich troszeczkę więcej. Już między 5 a nawet 10 sesji treningowych. Tutaj wspomnieliśmy wcześniej o tym, że możesz mieć podzielone sesje treningowe w ciągu dnia. Rano na przykład klatka piersiowa, wieczorem triceps, barki, coś takiego. I możesz wtedy zmieścić 10 sesji treningowych w ciągu tygodnia. Natomiast jeżeli nie masz na to czasu, no to oczywiście nie ma sensu robić sobie pod górkę 5 sesji treningowych w ciągu tygodnia, gdzie wytrenujesz wszystkie mięśnie przynajmniej 2 razy, jest ok. I teraz tak, już wiemy, ile chcemy mieć mniej więcej serii treningowych na każdą partię mięśniową, na każdym treningu. Między 5 a 10 w zależności od tego, jak duży jest mięsień i jak ciężko trenujesz podczas tych na przykład 5 serii treningowych. Na biceps 5 serii treningowych na jednej sesji to jest naprawdę sporo i można wytrenować bardzo dobrze biceps. Tak samo triceps, tak samo barki. Jeżeli chodzi o klatkę, plecy, troszeczkę więcej. W kontekście tygodnia na każdą partię mięśniową jesteś w stanie mieć przynajmniej 10, 20, a nawet 30 serii roboczych w zależności od tego, jakie masz priorytety. To jest naprawdę sporo i przy dobrej regeneracji, przy dobrym poziomie białka jesteś w stanie mieć niesamowite efekty, dużo lepsze niż jakbyś miał 3 treningi
załadowany nie wiadomo jak po brzegi seriami roboczymi. Dlatego ćwiczymy ciężko, ale także z głową. Kolejna rzecz, jak już jesteśmy na tym etapie średnio zaawansowanym i zaawansowanym, musimy wejść nieco bardziej w szczegóły. I tym szczegółem są powtórzenia. Nie ciężar, a powtórzenia. Ciężar, tak, wiadomo, będziemy zwiększać z tygodnia na tydzień, będziemy progresować i tak dalej, i tak dalej. Ale nie o ciężar dzisiaj chodzi. Dzisiaj pod kątem tego, jak ciężko ćwiczymy, jak intensywnie ćwiczymy, musimy wiedzieć o jednej bardzo ważnej rzeczy, czyli o powtórzeniach w rezerwie. Co to znaczy? Jeżeli wykonuję jakąkolwiek serię roboczą, czy to na klatkę piersiową, plecy, nogi, cokolwiek, jest pewien poziom powtórzeń, jaki jestem w stanie z siebie dać podczas serii roboczej. Na przykład założę sobie nie wiadomo ile na sztangę zacznę robić przysiady. Robię piąte, szóste powtórzenie. Siódme ledwo, ledwo, ósme nie udało się, sztanga poleciała do tyłu albo ktoś mi pomógł. Czyli pracowałem do upadku mięśniowego. Ale jeżeli skończyłbym na szóstym powtórzeniu, to skończyłbym serię przy 0 powtórzeniach w rezerwie, bo nie jestem w stanie wykonać siódmego powtórzenia, więc 6 to był mój maks, który jestem w stanie sam wykonać. Jeżeli skończyłbym serię przy 5 powtórzeniach, wtedy skończyłbym serię z jednym powtórzeniem w rezerwie. Przy 4 skończyłbym z 2, przy 3 skończyłbym z 3. I tutaj jest bardzo istotna kwestia. Sami to czujemy, nikt za nas nie powie nam, ile jeszcze mamy siły, ile jeszcze jesteśmy w stanie wykonać powtórzeń. Musimy sami to czuć i mniej więcej wiedzieć, ile jestem w stanie jeszcze zrobić. I jako osoba zaawansowana swój cykl treningowy dzielimy na kilka etapów. Z każdym kolejnym tygodniem ćwiczymy coraz ciężej, coraz bliżej upadku mięśniowego. Zaczynamy w pierwszym tygodniu od 4 do 3 powtórzeń w rezerwie. Czyli znowu, jeżeli wykonuję jakieś ćwiczenie, wyciskanie sztangi na klatkę piersiową, skończę na 8 powtórzeniach z jakimś ciężarem. Raczej dobrze byłoby, żebym czuł, że jestem w stanie zrobić 12 albo 11 powtórzeń. Wtedy jestem w tych widełkach, że 3-4 powtórzenia w rezerwie gdzieś tam było. Tydzień później zwiększam trochę ciężar i znów robię powtórzenia. Teraz chciałbym zachować typowo 3 powtórzenia w rezerwie. Robię 8 powtórzeń i znowu muszę czuć, że zrobiłbym 11, ale za cholerę nie zrobiłbym 12. Kolejny tydzień, tu już chcę mieć 3 do 2 powtórzeń w rezerwie. Raczej bliżej dwójeczki. I znowu zwiększam troszeczkę ciężar, staram się zachować 8 powtórzeń, albo zostaję przy ciężarze z zeszłego tygodnia, ale staram się zrobić 9 powtórzeń, bo kolejna rzecz, jaka do tego dochodzi, nie chodzi nam tylko o powtórzenia w rezerwie, ale chodzi nam także o realny progres treningu na trening, czyli albo dokładam powtórzenie, albo dokładam ciężar. I próbuję i sprawdzam się. Jeżeli 2 powtórzenia w rezerwie, to dla mnie będzie 7 powtórzeń, a nie 8. Ok, zakończę na 7, w przyszłym tygodniu spróbuję zrobić 8, bo zwiększyłem sobie ciężar czy coś. Albo zostałem na tamtym ciężarze, ale zrobiłem 9 powtórzeń, ale już byłem bliżej upadku mięśniowego niż 2 powtórzenia. Może było 2, może 1, nie wiem. W każdym razie Czwarty, piąty tydzień, tu już chcemy być na poziomie 2, 1 powtórzeń w rezerwie. I znowu ćwiczę, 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 robię powtórzenia, zwiększam ciężar, robię 9 powtórzeń albo 10, bo już coś tam sobie pozwiększałem, jeżeli chodzi o powtórzenia i muszę czuć, że albo zrobię 11, ale na pewno nie zrobię 12. Czyli kończę tam, gdzie czuję, że zrobiłbym jeszcze jedno powtórzenie, nie więcej. Kończę serię, siódmy, ósmy tydzień, to są najcięższe tygodnie, bo już zbliżamy się do deloadu. To jest taka bardzo prosta konstrukcja tygodni treningowych, natomiast jeżeli chodzi o deload, to jest bardzo indywidualna rzecz, to nie jest tak, że 8 tygodni sztywno, 9 tydzień deload. Dlatego też patrz na to, co mówi tobie ciało. Jeżeli dla ciebie jest 6 tygodni treningowych ok, siódmy musi być deload, wtedy zmieniamy troszeczkę konstrukcję i troszeczkę szybciej przechodzimy do jednego powtórzenia w rezerwie albo do 0 powtórzeń w rezerwie. Takie są właśnie dwa ostatnie tygodnie. Przedostatni tydzień przed tygodniem deloadowym to jest jedno powtórzenie w rezerwie. Znowu odkładam tylko i wyłącznie wtedy, jak czuję, że zrobię jedno powtórzenie, ale drugiego już na pewno nie zrobię. Ostatni tydzień przed deloadem, tu pracujemy na maksa do końca. Jeżeli lubisz, to przy niektórych ćwiczeniach może to być upadek mięśniowy. Polecam maszyny, nie polecam wolnych ciężarów do upadku mięśniowego, dlatego że przy przysiadach czy wyciskaniu sztangi na klatkę piersiową to jest dosyć niebezpieczne i może stać się nam krzywda, jeżeli nikt nie będzie nas asekurować. Natomiast jeżeli jesteśmy w ostatnim tygodniu, nie musimy pracować do upadku mięśniowego, tylko do 0 powtórzeń w rezerwie. Czyli znowu klatka piersiowa, wyciskam, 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 10-11 powtórzeń, mam już pozwiększany ciężar albo pozwiększoną liczbę powtórzeń i robię ostatnie powtórzenie, już walka, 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 ledwo wyprostowałem, wiem, że nie zrobię na pewno kolejnego powtórzenia, odkładam 0 powtórzeń w rezerwie. Tak wygląda ostatni tydzień. To jest dosyć ciężki trening, później mamy tydzień na regenerację. Właśnie tak wygląda konstrukcja tygodni treningowych i to, jak powinno się ćwiczyć, jak ciężko powinno się ćwiczyć, w zależności od poziomu zaawansowania. I uwaga, bardzo ważna kwestia. To jest najlepsza konstrukcja, jeżeli chodzi nam o najlepsze efekty. Jeżeli chodzi nam o to, żeby rozwinąć swoje mięśnie na maksa. Dokładając do tego relaks, dokładając do tego dobry sen, dietę, białko itd., itd., będziemy mieć jak najlepsze efekty. Natomiast jeżeli chodzimy na siłownię z zupełnie innym celem, bo nie chcemy zbudować nie wiadomo jakiej sylwetki lub po prostu jesteśmy już zadowoleni ze swojej sylwetki i nie potrzebujemy nie wiadomo jakiego progresu, nie musimy ćwiczyć w ten sposób. Wszystko zależy od naszych celów.
Natomiast nieważne jaki ten cel by nie był, to kluczem do tego jest odpowiednia technika. Bez niej dosyć łatwo o kontuzję. Dlatego, żeby temu zapobiec, koniecznie kliknij w tę miniaturkę tutaj i dowiedz się więcej na temat prawidłowej techniki ćwiczeń.